Cześć, przyjaciele! Dzisiaj chcę się z wami podzielić kilkoma magicznymi słowami. To nie są słowa z Księgi Czarodzieja, ale są równie potężne. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Pierwsze magiczne słowo to dziękuję. Kiedy ktoś ci pomaga, coś daje albo robi coś miłego, mówisz dziękuję. Spróbujcie ze mną. Dziękuję. Widzicie? To wcale nie jest trudne, a sprawia, że ludzie się uśmiechają. Następne słowo to proszę. Jeśli czegoś chcesz, nie zapomnij powiedzieć proszę. Na przykład, czy mogę prosić o pierniczka? Powiedzenie proszę jest jak otwieranie drzwi życzliwością. A oto kolejne magiczne słowo przepraszam. Czasami popełniamy błędy. Może wpadniesz na kogoś albo przypadkowo zranisz uczucia przyjaciela. Wtedy mówisz przepraszam. Mówienie przepraszam pomaga naprawić sytuację i sprawia, że jesteś dobrym przyjacielem. Spróbujmy razem. Powtórzcie za mną. Dziękuję, proszę, przepraszam. Wspaniale. Pamiętajcie, te słowa są jak magiczne klucze. Otwierają serca, wywołują uśmiechy i pomagają wszystkim się dogadać. Ćwiczcie dalej, a będziecie gwiazdą życzliwości w swojej szkole. Do zobaczenia następnym razem, przyjaciele.